A co ty tam jeszcze zasiewasz? Co to jest? Dlaczego ty sama z siebie zasadziłaś krowokwiata? Lamira, skąd ty to wzięłaś w ogóle? Ahoj wszystkim, z tej strony Nami, witam serdecznie na kanale moje kochane zbłąkane duszyczki. Jestem trochę skonsternowana, bo pewnie zostawiłam fragment, że Lamira tak nagle kazała jej zasiać cebulę i ona nagle tutaj zasiała krowokwiata, z czego ona nie miała za bardzo skąd mieć nasiona krowojagody i jestem zdziwiona, więc chyba będziemy mieć krówkę. W porządku. Ale jestem zdziwiona. Powiesiłam tu naszą piękną nagrodę za drugie miejsce. Za nasz cudowny, najlepszy groszek. Tylko drugie miejsce. To jest potwarz. Tak, ale co my dzisiaj będziemy robić? Jak tam? Dobrze, widzę, że tutaj już nie mamy problemów z żadnymi chwaściorami. To my sobie pójdziemy standardowo zebrać plony. No, Baksio się znalazł, w ogóle go ostatnio nie było. E, dobra, wręczymy prezencik jak zawsze. A, książeczkę możemy w, w ten wręczyć. No to chyba dostaliśmy od kogoś, ale... Dzień dobry, moje słodkie lameczki. Co tam, jak tam, jak żytko? Jak tam się bawicie? Jak się czujecie? Aha, troszkę was tu trzeba będzie yy, się z wami pobawić, ale to za sekundkę. Myślę, że nam wszystko tutaj wybaczą. Yy, dobrze, zajmiemy się króliczkami, wszystkim, wszystkim po kolei. Nadal tęsknię za Kiniem. To jest przykre, że niestety już go nie ma wśród nas. E, dobrze, prezencik. A mamy hafcik krzyżykowy jakiś. A to możemy mu dać. Może się ucieszy. O, dzień dobry! Jest Kinia i mister White przyszedł. Jak miło. To się bardzo cieszę, że przyszli, że przytuptali. O, jaku prezencik też ma dla nas, jaki kochany. A też mam przetworek. To dżem malinowy damy. I co dostaliśmy? O, tulipanek, jak fajnie, jak milutko. <laughs> Jaka odległość. A, nie podobało ci się mleczko? No, no rozumiem. Pstrąga dostaliśmy, nice. Okej, a to by się podobało, cokolwiek ci teraz dałam. <laughs> Zapomniałam. Ja, ja, ja i moja pamięć, kurde, złotej rybki. Dobrze. A może kwiatka? Może wam się kwiatek spodoba? Kto to wie? Wszystko jest możliwe. O, możemy go prosić o pomoc w ogrodzie, super. E, jak wam się nic nie podoba. No, zgodził się, jak milutko. Bardzo się cieszę. E, dobrze, to teraz zajmiemy się teraz troszkę naszymi lamkami. Dobrze, hono tu mała. Wyczyścimy cię, ostrzyżemy cię, kochanie. E, co my tu jeszcze? Przydusimy cię z miłości. Ile mi Sławuś, kochanie moje, tak? Wyczyścimy cię również, ostrzyżemy, pogłaszczemy. Trzeba się zająć. I dzisiaj będziemy się zajmować ty, tą pracą y, od, jak on ma na imię, od Rahula, czy Raula. E, tak, nagrodę pocztową. Sporo, sporo tego jest faktycznie do dostania, więc e, fajnie, więc dobrze, wykonamy haft Krzyżykowy, tartę z czekoladową tartę trzeba z-, dostarczyć. I pójdziemy sobie, myślę, na balety do miasta. Myślę, że to jest dobra koncepcja, ale to pójdziemy, myślę, że tak na wieczór, ona sobie pójdzie na imprezę. Taka, wiecie, no, trzeba się pokazać i w ogóle. <laughs> I zrobimy jakąś fajną foteczkę i myślę, że będzie dobrze. Tak, cieszysz się? Bardzo się cieszę, mami.
Comedy.
I że się dajesz ostrzy-, ostrzygać.
Sabine Oh, get no lala.
Tak, jej moje, jej moje wymyślone słowa. Tak, fajnie. Dobrze, bardzo mnie to cieszy, kochanie moje. Aj, jak słodko.
Bari.
<laughs>
Bar.
No i bardzo dobrze. Dobrze, potem zajmiemy się Grinchem. <laughs> Jejku. Dobrze, wyczyścimy cię. O-, strzyc cię nie będziemy, ale myślę, że możemy ci dać jakiś fajny przysmaczek. Przyjacielski po prostu, myślę. No i też cię pogłaszczemy. No wiadomo, trzeba, trzeba jednak troszkę tutaj pomyśleć o was. No i ty zawsze, ty zawsze po prostu jesteś kochany, jesteś najkochańszą lamą, jaką tu mamy. Nie to co niektórzy, ale ty się trochę wyrobiłaś, a Grinch jest werdziochem. Ja właśnie, jak tam obory. Oj, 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 dobrze, uzupełnimy karmę wszędzie. Dobrze, i sprzątanko obory niestety nas czeka. No a co zrobić? Takie życie na wsi. Tak to wygląda. Ojej, <laughs> no cześć. No, nasze relacje powoli, powoli, wszystko idzie, idzie w dobrym kierunku. Też nasze króliczki chcą się zaprzyjaźnić z lamami. To fajnie. Dobrze, to ty tutaj wszystko ładnie o-, poogarniasz. Ten krowokwiat mnie naprawdę intryguje. Y, tak się też zastanawiam, bo nie wiem, czy nam się uda tak na legalu zdobyć te jajka wszystkie potrzebne do tęczowego przysmaku. Y, I co wy na to, żeby postawić kurnik? Ja wiem, że niby na początku mówiłam, że tylko lama, lamy będziemy hodować, ale tymczasowo myślę, że kurnik jak najbardziej moglibyśmy postawić, żeby faktycznie jakoś się, wzi-, żeby mieć możliwość, żeby te jajka właśnie wyprodukować, skoro one są dość niezbędne, bo z tego co zauważam, mleko jest m-, mniejszym problemem, żeby, żeby pozdobywać i nie jest potrzebne właśnie do przepisów, ale jajka niestety różnego koloru już tak i wydaje mi się, że to byłoby dobre, dobra koncepcja, żeby, y, te jajka zdobyć. Więc dajcie znać, jeśli tak, to kupimy sobie kurnik w następnym odcinku. I jeśli co my tu jeszcze mamy? Aha, wykonaj haft krzyżykowy. Dobra, wykonam jakiś hafcik. Ale to jak się ten, jak Lamira się ogarnie. Mała krówka. E, Tomasz, co ja planuję spędzić trochę czasu. Myślę, że tak. Czarna wełna. O, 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 bardzo ładnie, bardzo ładnie. Tak trzymać. O, ogrodnictwo tom trzeci, spoczko. Już, już, już przyjęliśmy wszystko, dobrze. Dobra, to ten hafcik krzyżykowy myślę, że będziemy mogli teraz wykonać. Em, hmm, może naturę.
Może duże, postarajmy się. O, jagody i maliny. E, a moment, moment, tylko co to wykorzystuję? Bo ja nie chcę zmarnować jakiejś wełny, które, którą mam. Zielona weł-, zieloną wełnę to marnuję. Dobra, to moment, ja ją może wyrzucę chwilowo. No nie chcę, żeby tę tę wełnę mi zmarnowało, bo ja ją będę potrzebowała <laughs> później. E, dobrze, duża obręcz. O, super. Dobrze, niebieska wełna. Dobrze, to tą jagody, jagody i maliny myślę, że możemy zrobić. No hej, Sweeper. Na Sweeper nie jesteśmy źli, bo to nie on, to nie ona. Znaczy, a faktycznie to jest ona. E, w-, to, to nie ona pozbawiła nas jednego króliczka, więc do niej nic nie mamy absolutnie. Jejku, to już taka zmęczona dziewczyno. Co, to możemy ten zamiennik snu ci kupimy w razie czego. Co byś ty tu chciała? Zajmij się gotowaniem, zaprzyjaźnij się z kimś. W sumie zaprzyjaźnij się z kimś mogę ci ten. Y, mogę ci dać, bo jesteś towarzyska, a myślę, że na tym. Y, na mieście to myślę, że ze spokojem. Dobra, to ładnie wyhaftujesz i potem pójdziemy na imprezę. O, piąty poziom, super, super. Jesteście geniuszem haftu. E, nie ogranicza jej już wzór, może haftować ze, ze zdjęcia. Zobacz, jak Lamira Alpaka robi zdjęcie, po czym wszystko wykonuje jego kopię. A, aha. A to haftowanie ma pięć poziomów! A to myślałam, że dziesięć. Nie wiem czemu. No to nawet spoko, to przynajmniej jedną rzecz mamy na maksa. I po dwa poziomy gotowania i ogrodnictwa i będziemy mieć to zaliczone. Bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy. Bardzo ładne jagódki. Jasne, że lubisz. Wiesz co, zjedz sobie awokado. Może marchewkę sobie jeszcze zjeść. I nasz zarąbisty groszek i kogo kurde niesie. E, ja ciebie też, ale, e, póki co idź do siebie, bo ja muszę, bo ja tu się zbieram na ten, na rze-, na rzeczy. Dobra, zjedz jeszcze ten groszek i myślę, że będziesz najedzona. No dobra, to myślę, że możesz się przebrać, e, zmienić strój. Możemy się przebrać imprezowo. Pięknie, dobra. To, że się pięknie odstrzeliłaś, to możemy iść na miasto. I tak myślę, że my może pojedziemy do Del Sol Valley. I tu mamy obiecującą miejscówkę, bo do studia P B P nas raczej nie wpuszczą, więc myślę, że możemy do Orchidei pójść. O. Nie no i samemu. To byłoby tak bez sensu, jakbyśmy go na przykład teraz wzięli. Bo raczej zakładam, że idea jest taka, że no on po prostu mieszka w tej wiosce i się-, chciałby wyjechać, ale no powstrzymuje go wiele rzeczy. Albo właśnie opinia burmistrza, czy się zgodzi na to i w ogóle. A, easy ride. A to w sumie... A chodź tu. Poszalejemy. To dalej może się zaprzyjaźnisz z gwiazdą.
I co, możesz sobie zrobić z nim na przykład fotkę? Aha, nie możemy tak poprosić o, fo- o fotkę z ręki. A może sobie kupisz drineczka. Zamów drinka. Jaki jest twój ulubiony drink? Ja się chętnie dowiem. A siema Elphaba, co tam?
Yalik. Wixen Quar.
A, ty jesteś Silver Weather.
Uh-huh.
Weather. A z nią też się możesz przywitać. Poznasz same gwiazdy, a paparazzi jacyś tutaj w ogóle. Co jest? Aha, ty jesteś bardzo, bardzo zmęczona, dobrze. Ja sobie wypij tego drina. To jest dla ciebie, tak? A to jest twój. Słodka pikanteria. No proszę, kto się spodziewa, że ty lubisz takie rzeczy? Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Czy ona nam zarąbała drinka?
Snubara. Do Timfi.
O ty! Ciężarna jeszcze.
Snubara Watan.
Ja myślałam, że to jest taki bardziej klub do tańczenia typowo. Dobra, ale my musimy zrobić tutaj zdjęcie, to wiesz co? Podejdź tu, chodź i zrobimy foteczkę tutaj. Jeszcze nie wiem, którego doku, ale myślę, że coś tutaj wymyślimy. Okidoki. Mm. A to będzie nawet spoko fotka, tak myślę. Albo to może takie... Któreś pewnie wyjdzie. Dobra, i co? I się zaliczyło, że mamy tę fotę? A, daj zdjęcie. Aha, dobrze, dobrze, dobrze. Damy foteczkę. Gdzie ty, co ty idziesz robić? Oczywiście, że idziesz po drinka. No spoko, sporo się tu dzieje. Sporo gwiazd przychodzi. A może ty zaśpiewasz, co? Może zdobędziesz jakąś sławę, czemu nie? Dobra, mówisz, że po pijaku będzie ci łatwiej, tak? Ale w sumie czemu nie? Daj jakiś popis tutaj.
Umbik.
Mm, zaśpiewaj piosenkę. Może jakąś popową. Jutro i dziś. Dajesz, Jolo.
Oma Flyzers a yob, yob taru.
Chyba jeszcze musisz trochę poćwiczyć.
Bonavu.
Ale niewiele ci brakuje chyba z tego, co widzę. I co, śpiewasz czy nie śpiewasz? Tam to nigdy nic nie wiadomo. O, piąty poziom śpiewanka, no i fajnie. Dobra, ale jakiego naiwniaka tutaj sobie wybrać, żeby się z tą zaprzyjaźnił? Bez nie lubimy z oczywistych powodów. Jak ktoś nie wie dlaczego, to odsyłamy do, odsyłam do Final Fantasy Legacy. No okej, to jakaś schodząca gwiazda. To jolo tam. O, nice, spodobało ci się. Ja, mamy dziesięć symolonów. Dzięki, dzięki. <laughs> Hajsy się zawsze przydadzą. A to może będziesz mieć selfiaka z celebrytą? Chodź tu. Co, jak kogo my tu mamy? To jest wschodząca gwiazda, to jest drugorzędna gwiazda. A, to, a, to twoja żona to jest bardziej sławna. Dobra, to robimy sobie z nią. E, aha. Nie potoczyły się za dobrze. Okej. To może, to może tobie. O, możemy, foteczka. Dobra, idziemy. Jak z nią można foteczkę, to spoko. E, nie w tę stronę.
Sharbatintu, Rushna?
Do o ty kurde, tej fotki z fanką. Nawet nie mam pojęcia, dlaczego ty jesteś sławna, ale fotki nie chcesz. Co za pinda, no. To choć jeszcze może pozarabiamy na piwki, <laughs> na piwkach. O, jazzik można. Godne nuty. Dajesz, chotu. Przyszłaś sobie pośpiewać, a co ty przeklinasz? A, jesteś teraz smutna. Odmowa zrobienia fotki z ręki. A, dobra, przynajmniej trochę hajsów zarobimy.
Ej, miałeś dać nam pieniądze. Chcę moje dziesięć simoleonów.
Foo baru
Ale to ci nawet ładnie już idzie.
Zao.
Jakiś wieczór talentów czy coś mógłby się załączyć, ale w sumie ja się tam nie znam, co oni tam robią. No zaraz ci przejdzie. A z nim sobie możesz zrobić fotkę? A, poproś o foteczkę, może z nim się uda. A, on się zgadza, no i to jest prawdziwa gwiazda. No i fajnie.
Quaxel.
No i piknie. A mamy tę foteczkę teraz w wyposażeniu, czy tak nie bardzo? Chyba nie bardzo. Z ten, z Jerrym się możesz zapoznać, on jest całkiem spoko. A ma smutną torbę na głowie. Powiedz, że ma fajną torbę. <laughs> Jak to? Aha, on sobie już idzie. A, to dupa tam. A tu myślisz, że to kibelka. Gdzie to jest kibelek? Tu jest kibelek, dobrze. Szczęście nie jest daleko. Skorzystać, kochana. Ty co, idziesz szpanować? Same gwiazdy tu przychodzą, a ja nie mogę. Aha, idziesz go sobie oglądać. No spoko. Jak jest takim szpanerem? Okej. Decyduj się, po której stronie stoisz, przestań się teleportować. No spoko. Jakaś rozrywka jest. I niedługo będziemy się zbierać do chaty, bo w sumie za ten... No dobra, myślę, że to na tyle. Możemy, możemy iść. Jery, skąd tu tyle dzieci? No, pomoc, pomoc się zawsze przyda. Mm, dobra, moja droga. Wyrzuć zepsute jedzenie. Potem w sumie może mogłabyś sobie tę obsydianową jajecznicę zrobić. A, obsydianowe jajka na toście. Czemu by nie? W sumie możesz dla rodziny, będziesz miała dla ten. A w sumie zjemy i co my potrzebujemy, żeby zrobić tartę owocową? Uważaj z tymi talerzami. Skończą nam się kiedyś, zobaczysz. Tartę czekoladową miałam zrobić. Tak, tak, tak. Mm, wydaje mi się, że na pewno możemy już to zrobić. Jest tarta czekoladowa i mamy wszystko, co potrzeba. Super. Dobra, no co zrobisz? Czemu nie? Dobra, zobaczymy, czym się różnią te obsydianowe jajka. Nice. Okej, one za bardzo się niczym nie ten, nie różnią. Ale okej. <laughs> Ale no dobra, może, może, może mają jakiś lepszy smak, kto wie. Dobrze. Najedzone dziecko, bardzo dobrze tak trzymać. A zmywasz sama po sobie od razu? Jak to się stało? Nie wierzę. Ciemny kurczak. Zjedzenie potrawy z obsydianowego jajka. Złe obsydianowe moce płyną w żyłach z Simkiem Lamira. Cel jest jeden, pod, podać kurczaka, być posłuszną Karolowi, być kimś złym, zaraz to już trzy cele. Co? Okej. Kim jest Karol? To jest bardzo ciekawe. Kim jest Karol? Okej, czyli te obsydianowe sprawiają, że się jest wściekłym. Ej, dobre, dobre.
Ale i tak jesteś szczęśliwa. Co uwielbiasz gotować? No tak, w swoim, swoim żywiole jesteś zdecydowanie. I dobrze, to jutro pójdziemy y, dostarczyć ten. Y, spotkamy się właśnie z Raulem. Jeszcze upieczemy tartę, wiadomo. Złowrogie <laughs> spojrzenie. Jak to wygląda?
Ooh, Barig.
A, a bo ci się oczy świecą! O kurde, ej, mamy zorzę polarną. Wow. Ale to super wygląda. Ej, moment, muszę, muszę, muszę fotę strzelić oczywiście. O kur, ale to ładnie wygląda. Ja bym się nie kapnęła. Ej, wiesz co, ja cię przebiorę. Ja chcę zobaczyć cię bez tych okularów teraz. <laughs> Jakie to piękne. Ej, cudo. Te oczy. Te oczy. Ja chcę zobaczyć to złowrogie spojrzenie. O, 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 co, co tu się stało? E, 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 <laughs> co? What? <laughs> O kurde. To ta, tak, to ta, totalnie, totalnie. Ugaś to. Możesz kontynuować tę tartę? <laughs> Ja pitole. Co tu się... Co tu się, to ja <laughs> nawet nie wiem. Co to było? Aha, nadal masz te piękne oczy. O kurde. <laughs> Okej, i tyle było z naszej tarty zepsutej. Aha, udało się ugasić pożar w przyszłości. A, o, dobrze, że, dobrze, że nie dostałam mandatu za to, że ugasiłam sama pożar. Lamira? Ale serio, kim jest Karol? <laughs> A, konty- możesz kontynuować tę tartę, dobrze, kontynuuj. Co, co tu się dzieje? Ja nawet nie wiem. Ile to będzie trwało? Aha, zaraz ci to <laughs> przejdzie, ja pierdzielę. Ale piękny, piękne poirytowanie, cudo, to jest cudne. O, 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 wow, umiejętności gotowania już na maksa, świetnie. Mmm, tarta czekoladowa. To jest bardziej z tej strony, ale niech ci <laughs> będzie. Dobrze, posprzątasz, troszkę się zdrzemniesz. Dobra, może dzisiaj sobie to darujemy, ale teraz zajmiemy się lamami. Oczywiście, że jest brudnawe, ale dobrze, zajmiemy się wami tutaj. Wyczyść, ostrzyż, tutaj tak samo. Tak, już, już idziemy. A u ciebie tylko wyczyść i troszkę teraz zadbamy o nasze relacje. Przyjacielski przysz, przyszmak, tak, przyszmak ci damy. No, zadowolona. Ma wredoto ty, tak. Ciekawe, czy dasz ostrzyc dzisiaj? A, na luziku. No proszę. Coraz jest z tobą lepiej. To może zasłużysz na swoje ubranko. <laughs> Słodzinka. Tak, ile Misław, tu są spokojnie, będę tak, dostaniesz swoją uwagę, oczywiście.
E, bo ty tylko od tego myślę, że jest okej teraz, tak? Wystarczająco, bardzo wysoki i bardzo dobrze. A, ty więcej uwagi chyba. A nie, uwagę już, już się, już się nadrobiło. Dokładnie tak. No, słodzi, słodziak jesteś, kochany słodziak.
Uh-huh.
No, a próbujesz. Da się, da się. No proszę, przysmaczek dla ciebie, tak.
Uh-huh. Uh. Uh.
Dobrze, to jakieś interakcje.
Rovo.
A powiedz, że zrobił śmieszną minę, to jest zawsze spoko. Czy z miłości, może się pozwoli?
Uh-huh.
Nie, nie zrobi.
Arbra Polum.
A, a jednak.
Wadisa Benarla?
<laughs> No i słodzinek. Poskarż się lamie na życie.
Oh, Sip Lalam. <laughs> Fis Muchi Peachy?
A opowiedz dowcip o lamie buddyjskim.
Benju?
On chyba nie zrozumiał dowcipu. A nie. Pogłaszcz go może. On chyba... On nie ma poczucia humoru ewidentnie. Niaw.
Rengarlin Leaf.
Miłość.
Yambara.
No pokaż, pokaż, może teraz doceni twój taniec, ten jeden kolejny raz.
Nusa!
Grinch ewidentnie nie ma poczucia humoru, mam <laughs> wrażenie. Pogłaszcz go jeszcze i myślę, że się uda i będziemy mogli, ale to y, ten, jak ogarniemy pod koniec, od, pod koniec dnia sobie kupimy tę lamę. I cacy, dobrze, to dzisiaj będziemy mieć różową lamę. E, idź skorzystać, moja droga. E, szybki prysznic sobie weźmiesz, pośpiewasz sobie pod prysznicem i myślę, że będziemy mogli się y, umówić z Rahulem, żeby się z nim spotkać. Ja nawet nie wiem, gdzie on mieszka, więc jakoś to ogarniemy. Aha, i to do burmistrza muszę ten. Już ten haft krzyżykowy dostarczyć, spoko. A tarta do tego. Dobra, to pójdziemy po prostu na miasto. Zobaczymy też jak zawsze, czy można coś ciekawego kupić. Okej, w sumie jest ciepło dość. Może, myślę, że możesz się przebrać w ten, w jakiś strój na lato. Dobra, teraz póki co standardowo bierzemy tajemnicze pudełko. Tajemnicze pudełka są zarąbiste. I póki co, i kupimy sobie przedmioty.
Oh, ba.
Dobra, czy mamy coś ciekawego? Czarna perzyna, czarny bez. Ale w sumie dwa nie zaszkodzą. Dobra, to to jajko sobie kupimy. A co tam u ciebie? Pokaż, co ty tam masz. I jeszcze otworzymy pudełko. A czekoladowe jajko. Tam było w środku. Fajnie, fajnie. Jajko z niespodzianką. <laughs> Niebieską wełnę możliwe, że będziemy potrzebować do czegoś. Okej, dobra. A jest ten? Gdzie jest tu gdzieś Raul? A zaproś go tutaj. Niech tu przyjdzie. Dobrze, wręcz prezent i wręcz. Dobra, mamy to. Cieszysz się?
Timmeray.
Podobuje ci się?
Doyim. Funu.
I czemuś to nie zaliczyło? Aha! Ja jestem debilem! Przecież ja powinnam to zrobić przez tego. Przez tą specjalną tą. Debil ja, debil ja. Zaraz to pójdziemy naprawić. Nawet nie wiem, gdzie on tu jest. Czy on tu przyszedł, czy on tu nie przyszedł. Gdzie on jest? Tu jesteś. Dobrze, to na razie ci dostarczymy to, co potrzebujesz, a potem zrobimy <laughs> resztę. Jery, jestem taka głupia. Dobrze, daj tartę, no właśnie.
Ja powinnam to zrobić w ten sposób. Daj fotę. Dodamy tę fotę. Brawo, ja po prostu. Ja chyba, że tam sobie kupię, mam obręcz do haftu i to zrobię tutaj na miejscu. To brzmi jak plan. Dobrze, daję mu co trzeba. Myślę, że się ucieszy.
Babu!
Ah, Prezu.
Proszę cię bardzo. Cieszysz się?
Kumio.
No, starałam się.
Banush.
Pychota, czy właśnie to mnie omija, gdy tkwię tu na miejscu, zamiast poznawać świat poza e, granicami miasteczka? Przecież w Henford Barkley rośnie e, wszystko, czego trzeba przyrządzić takie delicje, skoro inni nie chcą tego zrobić i e, ja przyswoję sobie nowe przepisy. Aha, mhm. Byłam w takim simowym Hollywood i sobie zrobiłam.
Oh.
Bus.
Aha, i tylko tyle. Dobra. A, czekogodę. A mam czekogodę? Mam ją, dobra. Teraz będzie tak, dzień, dzień obdarowywania cię ciągle.
Ah. Arsafe Probin Debawa.
Dobra, to teraz idziemy ogarnąć, żebym ja nie musiała latać kilka razy. Zrobimy mały haft krzyżykowy. I oni tu mieli te obręcze do haftu, ale może malutką sobie kupię, żeby, żeby mniej czasu to było. I haftuj na podstawie wzoru. Też może naturę.
Chiron.
Co może arbuza? Białą wełnę wykorzystamy, a biała wełna jest spoko.
Boy, Chiron.
Dobra, dajesz, dajesz. Mam nadzieję, że ci się uda to wyszyć w miarę szybko. Ojejku, no nie, teraz. O, fuck. Trzy godziny, o ran. Dobra, zjemy sobie jedzenie z awokado i zjedz czekogodę. Ej, co ty możesz robić przez trzy godziny w tym momencie? Możesz sobie z kitkiem pogadać, o co ty na to? Ostrożne powitanko. A on se tu przylazł! On se tu wlazł. Ja chciałam z kitkiem pogadać. Przywitasz się z kitkiem? No bo jednak zwierzaczek, no nie? O nie, groźny kitku!
Ibsen. What?
O nie. Go pochwalisz czy coś? Hehehe, groźny kotek, haha. Co?
Sharba.
On się, o, on się da pogłaskać. No co za kitku? A taki niegrzeczny.
Sharnu Frebe.
No zaproponuj mu przyjaźń, no czemu nie? Uczuciowy, broniący terytorium, a wszystko dla wszystko jasne. Dobrze, zaraz ci to przejdzie. Całkiem bardzo dobrze, bardzo się cieszę. Ej, gdzie jest nasz haft krzyżykowy? Gdzie tego poło... Babo, kontynuuj to, proszę. Już nie idź gadać z ludźmi. Ja wiem, że ty jesteś towarzyska, ale masz misję. Dlaczego tego nie schowałeś do wyposażenia? Nie wiem. Dobra, to lecimy. Dało ci się. Super, to teraz weź to do wyposażenia, babo, kurde. Teraz proszę przejść do pani burmistrz. Dostarcz haft. Przecież ja o tym nie pomyślałam wcześniej z tym deklem. A wspaniała jakość, na pewno do ten. Na pewno docenią.
Yamba.
Na pewno zostanie to docenione. Na pewno bardziej to docenisz niż groszek. A, przyszedłeś akurat, świetnie.
<laughs>
Tak naprawdę upominek od dostawcy produktów spożywczych, zgadza się? Bardzo ładny gest. Sim ten był pod moją opieką od młodości, ale teraz, gdy rozmawiamy, jest między nami pewien dystans. Dziękuję, gdyby nie, to nic by się nie zmieniło. Czy przekażesz ode mnie wiadomość i powiesz, że nie zamierzam nikomu przeszkadzać w realizacji marzeń i niech następnym razem pomówi ze mną wprost, zamiast się denerwować, bo solidnie się wkurzę. E, Chrzanię, John jest zaraz za tobą, ale opowiedz o uczuciach. Zakładam, że to o to chodzi. Świadomość tego, że burmistrz wspiera mnie w chęci poznania, co znajduje się poza Henford on Bagley, napawa mnie optymizmem. Moje marzenia nie wydają się już tak odległe. Zachowam otrzymane od ciebie zdjęcie, być może kiedyś ujrzę to, co przedstawiam, przedstawia na własne oczy. Póki co jednak zjem sobie kolejną <laughs> tartę czekoladową. Jak słodko. Milusio, dziękujemy wszyscy za ten. A co dostaliśmy? O, jakaś pocztóweczka, ale fajna, milu, milutki gest. A i mamy pięć rzeczy do ulepszeń obory, więc możemy ulepszyć oborę, super. I myślałam, że jakiś przepis byśmy dostali, ale dobra, nie będziemy narzekać. Jest całkiem dobrze. Dobra, to wracamy do domku. Dobrze, teraz najważniejsza rzecz. To, na co wszyscy czekali. Dobrze, mamy to. Dobrze, mamy to. Kup zwierzę. Grinch był biały, więc teraz beżową. Proszę bardzo. Lama numer cztery. O, jest kolejna lama. No siema. I teraz damy przysmak flirciarski.
Barner and Boo. Azik.
<laughs> Różowa! Tak! I skoro różowa, to tylko jedno imię mi przychodzi na myśl. <laughs> Pinkie Pie. I mam nadzieję, że będzie równie rozrywkowa. <laughs> Dobrze, to myślę, że my ją, możemy ją wyczyścić i troszkę z nią pogadać i tak dalej. Ale ogólnie misja zakończona sukcesem, jeśli chodzi o naszego dostawcę jedzenia. Bardzo się cieszę, że udało nam się dokończyć tę misję. No i mamy kolejną lamę. Powoli do przodu, więc będziemy się dalej starać. Jutro, w następnym odcinku ulepszymy w końcu oborę, więc kolejny punkt naszego, naszego wyzwania będzie zaliczony. I dajcie mi proszę znać, czy faktycznie powinnam kupić kury, żeby zdobyć te jajka w innych kolorach. Bo myślę, że faktycznie... Nie, ona chyba nie lubi takich dowcipów. No co za lama. Obra- obrażalska. No świetnie. I się obraziła. I ma focha. Co za lama. Dobrze, wracając tak jeszcze, <laughs> jeszcze raz. Powiedzcie mi, czy powinnam sobie kupić ten kurnik i faktycznie zająć się kurami, żeby dostać jajeczka w odpowiednim kolorze, żeby mieć tęczowy przysmak w końcu.
To się ubierz, dziewczyno. Yy, no, dobrze, dobrze. Lamira biegnie właśnie do domu, żeby sobie odpocząć po ciężkich zmaganiach, <laughs> więc o ja pitole, zaraz będę jeszcze musiała odchwaszczać. Dobra, nieważne. Yy, dziękuję wam wszystkim za obejrzenie, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zostawcie komentarz, lajka, subskrypcję, będzie mi bardzo miło. I do zobaczenia w następnym odcinku. Bye, bye!